Ale widzowie, chcecie zobaczyć odcinek, jak robimy triple? <laughs>
Ja mogę spróbować zrobić tripla.
Okej, ale dasz mi jeszcze raz, bo wiesz, ja chciałem zrobić tylko... Pomyliłem sobie strony i myślałem, że tam będą kolce i chciałem robić tak, żeby się od nich nie odbić. I po prostu wleciałem w lasera. Dosłownie zahaczyłem chyba rączką w laser, czy tam wleciałem cały. Napiszcie...
Ej, nie, ten skin jest dobry do super punchy.
Ja ci pokażę prawdziwego skina do Super Punch, czyli ten. Albo Capybara Bartosz.
No to jest mega OP skin do super punchy.
Już rozumiem cię, dlaczego chyba nim rok grałeś kiedyś. To był rok chyba.
No dosłownie kiedyś nim całe 2 lata grałem. Bez przerwy nim.
No to ja chyba się w ciebie zamieniłem. Oj, oj, oj!
Jak my się dziwnie walnęliśmy.
Jak nie, bo ja chyba trochę mocniej, ale no.
Się nazywa Hard Guy. Chłop się nazywa Hard Guy.
Hard guy. To zobaczymy, jakim hard guyem będziesz. Naprawdę hard guy.
No. Ajajaj, aj, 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 Toma, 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 Toma.
Nio, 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 nio.
O, dobrze.
Dobra, na kolce polecisz.
Nie!
Co zrobiłeś?
Nie wyobrażasz, co się stało. Ja się od bloku odbiłem i zrobiłem głupotę, bo mi joystick się przesunął. Ja
100% IQ to się nazywa.
trwałość. Ja za dużą trwałość w tym ustawiam, przepraszam.
Ej, odcinek już trwa w ogóle tak 37 minut, ale no.
Ale ładnego zrobiłem o tej 31 minucie.
Tak.
Z bombą.
Liczmy, ile super punchy zrobiliśmy na sobie. My na sobie 3, ale razem z botami to może z 5, 6. Damy nazwę potem, policzymy sobie. Albo nie, nie chce mi się liczyć. Napiszemy, że zrobiliśmy dużo super punchy. Może, bo ja rezerwuję go.
No co? Dobra, mam jednego.
Ej! Ej, prawie byśmy zrobili nasz rekord zniszczenia. Ej, wtedy była jeszcze trzecia fala była.
No. No
Rekord!
New record!
Aha, bo my gramy na dwa boty. A my graliśmy wtedy zawsze na trzy.
Na 4 to chyba wtedy było.
Nie na trzy boty, na trzy, trzy.
Ej, gdybyś był tym podskoczonym, to mógłbyś grób sobie kopać dosłownie.
Pamiętam, że było.
<laughs> Czemu mnie kłóci? Nie użyłem specjalnie, bo się
Wow, nie było.
100% IQ. Nie, to będzie kapiniam, bam, bam.
A ja mam Netflixa na telefonie.
Ale co, jeszcze raz.
Od kiedy mam Netflixa na telefonie?
Co? Ej, widzowie, kto z was ma Netflixa? Ja mam, tak powiem. Nie kupowałem, tylko mi ciocia pożyczyła. Jakby, bo jak się ma Netflixa, można 10 lub chyba 5, nie wiem, nie pamiętam już, pożyczyć Netflixa i właśnie mi też pożyczyła. Naszej całej rodzinie. Mamy na każdym... Zaklepuję. Aha, no to ładnie zaklepuję.
Ładnie, ładnie.
Bam, bam, bam.
No ładnie, żeś zaklepał.
No co?
Skaczesz mi. Skaczesz mi.
Po co?
Miałeś nie używać kika. Miałeś nie używać kika.
Nic takiego dzisiaj nie mówiłem. Ty jakoś też...
Tak, mówiłeś to wczoraj, że ja nie będę używać rola, a ty kika.
Ty używałeś dzisiaj kika? Ja też używałem.
Tak, ale ja miałem nie używać rola.
No ale no... To było tylko wczoraj, więc...
Nie. <laughs> Mówię, że zawsze tak będziemy robić.
No ale mogę używać kika jakoś, jak cię uderzałem kikiem, to ci to nie przeszkadzało, więc nie.
Aha. Boisz się? Dobra, przeszedł, proszę.
Po co mi ci skakać?
Proszę. Ale czemu nas ciebie wybija tak na bok coś? I prosto.
Nie wiem.
A ty robisz pół kratki przed, czy jedną? Też panca.
Puncha?
No.
Pół kratki przed.
No to robisz tak jak ja.
Ale na block dashu robisz, jak jest jedna kratka. Zaklepuję, bo...
Użyłem kika tylko do tego, żeby się ratować.
No, Sigma.
Dobra, możesz używać BD20. Nie, dobra, nie teraz dzisiaj codziennie mamy wprowadzać tą zasadę. Jak ktoś zapomni, to możemy, ok? Że jak...
Dobra.
Ale dzisiaj wprowadzamy ją. O Jezu.
No, zapomniałem. Dobra, musisz mi skakać.
Skaczę ci, ale nie do laserów, ok?
Dobra.
Ale nie do Wojda też, tutaj mi ci skacze.
No.
Puu!
Nie. Nie.
Ja takiej zblokowałem. Bartosz? Bartosz? Halo? Widzowie?
No halo.
A dobra. Sorry widzowie, miałem jakby głos, jakby się Bartosz rozłączał. <laughs> Co to było? <laughs> Kropka. Ej!
Kropka. Kropka. Kropka.
No co? Przecież ja już myślałem, że to mógł mówić, no Bartosz, czemu zwarzywiłeś? Jest.
Co się stało?
Robiłem se tripla, ale no idealnie wyskoczyłem do drugiego, ale no byłem trochę za daleko i jakby z przyzwyczajenia tym sposobem, jakim ja robię, uderzyłem po prostu w bloki. Pokażę ci na odcinku potem. Bo ja chcę spróbować, wiesz. A nie, dobra, teraz robimy rekord. Nie próbuję tripla. Może mnie jakoś nie skusi. Diabeł.
Ja bym.
<laughs> Diabeł. Ej. Widzowie, powiem wam, dlaczego wczoraj odcinka nie nagraliśmy. Byliśmy tak załamani, co się stało.
Bo nam się nie chciało.
Wiecie co się stało? Mieliśmy już godzinny odcinek i nagle po prostu kropka zniknęła. Zniknęła w czarnej dupie.
No?
Zniknęła bez śladu. Zaklepuję. Teraz moja kolej.
Nie no.
Ty próbowałeś mi, więc jak ty będziesz robił, to ja będę też tobie robił, więc...
<laughs> Ja sobie No ale ty tak zawsze robisz.
Nie zawsze, kilka razy dzisiaj. <laughs>
<laughs> No co ja, czemu ja mam taką słabą tą trwałość? No nie, przecież to by było dobre.
Nie, dobra, znalazłem sposób, jak zrobić to na kolcach. Jednak na jednej klatce trzeba stanąć. Nie na połowie, jedna klatka. Bo tam jest trochę rzadziej, żeby ci to udało, bo lecisz trochę niżej. A tu i tak cię wybije, więc czego się obawiać?
Nie.
Dobra.
Wiesz, lody na śniadanie, a z żelkami.
A więc ja
A co dziś jadłaś?
dziś?
Bo dzisiaj ja dzisiaj frytki.
Ja dzisiaj byłem w Maku. Wczoraj dostałem jakieś ciastka, żelki, batona, jeszcze jakieś chrupki. Jeszcze
Szkoda, że w Bajcie nie byłeś, bo tam były darmowe frytki.
darmowe.
No i można było wziąć, ile się chce.
What the...
Bo to wszystko było za darmo. Tam były gofry.
Z Leną jadłeś?
No.
Jakby co, to nie jest jego dziewczyna, tylko po prostu jest z jego klasy, a z tego
Rób double klacza.
<laughs> Ale dobra. Nie na temat gadam. Że... A nie, chyba nawet na temat, ale dobra. Wiesz co ja dzisiaj zrobiłem? Ej, w ogóle sobie przypomniałem o żelkach, które dzisiaj rano wrzuciłem do zamrażarki.
Teraz?
Nie, wczoraj, dzisiaj rano. A teraz mogę nawet po nie iść po tej rundzie.
Dobre były?
Nie jadłem jeszcze. Nadal chcę tam...
A zajdziesz w
Mogę nawet na odcinku spróbować jednego. Chociaż będę musiał... Ej, czemu ja nie wbiłem patyczków? Gdybym wbił patyczki, to mogę to nawet takie lody być. Gumisiowe lody. Mam nowy pomysł. Zrobię gumisiowe lody. Ej, gdybyś mnie trafił. Ej, jak udało ci się kiedyś ty, o właśnie tak na tamtych blokach, zrobić botowi za lasery?
Tak, jedna moda kilka razy. Tylko że to trzeba tak...
Miras na...
No tak.
Miras się udało, ale nie na modach.
Ja na modach sobie tego clickbota zainstalowałem. Normalnie mogę ustawiać Na nim jumpa i tego.
O, próbuję to.
Dobra, to ja mogę też. Ej, ty!
Ej, czekajcie widzowie. Zagodę ich na chwilę. Ja idę po te żelki. Jestem bardzo ciekawy ich smaku.
Czekaj sekundę.
Dobra, jestem. Próbujemy. Jakie dobre, takie lód. Zamrożone. Nadawałoby się idealnie na lizaka.
A dobra, co?
Co? Jeszcze raz.
Czy dobre to?
Aha. Smakuje jak zamrożone żelki.
Nie!
Niam. Pierwszy z szamany. Ale nie chcę być grubasem, więc... Widzowie, jak myślicie, ile wam rodzice pozwalają grać? <laughs>
Nie, prawie lasery.
Był za lasery?
Prawie mogę.
A, dobra. Ja chcę tego trika. Dobra. I teraz tylko... Aha. Ajajaj. Dobra, kolejny żelek. Niam, niam. Dobra.
No ja też pójdę po coś do jedzenia.
Dobra, to czekajcie na niego.
Dobra, możesz startować, ja mam popcorn.
O, popcorn! Napiszcie, co wolicie, żelki czy popcorn? Ja chyba popcorn. Nie, nie wiem.
No właśnie.
Chyba wszystko tak samo. To samo.
Ja nie kątem.
Bo i żelki to smak dzieciństwa. Szybko pokonajmy go, będziemy mieli rekord. Ajajaj.
Uciekaj. Dobra, nie zrobię.
Ale była teraz moja kolej, będę miał dwa razy. Teraz ja dwa razy będę to robić, bo była moja kolej.
Twoje kolejki. Ty cały czas masz.
Nie. Dobra.
No nie, bym to trafił.
Tak. A ty jesteś Sigma czy no Sigma?
Sigma. Nie, ja jestem Gigma.
Aha. No, no.
No, do góry mnie wybiło w
Nie udało nam się, ale dobra. Teraz zrobimy rekord. Wave'ów. Fal. Dobra. Dołącz się. Niam. Wszystkie, które były w zamrażarce, zjedzone. Spróbujcie, bardzo dobre. Żelki, śmierżelki kupiłem. Chyba ze śmierżelkami najlepsze. Owocowe. Jeszcze kupię pianki, spróbuję z piankami. I zamrożone pianki, jakże pyszne.
To będzie chyba nie smaczne.
Zamrożone pianki, chyba zły pomysł. Kurde. Było blisko i by do super puncha doszło. O, ja. Ja robię. Dobra. Zabiłem bota, to najważniejsze. Tak się głupio zabiłem. Widzowie, jak wam się podobał odcinek, no to widzowie, na razie widzimy się jutro na live i w odcinku. Pa widzowie, pa!